Zapraszam wszystkich chętnych od dzisiaj codziennie o godzinie siedemnastej przez godzinę na moim kanale będę obrażał Izaka. Yy, wpadajcie. Będziemy się dobrze bawić. Izak, ciebie również zapraszam.
Case Drop kropka E U. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codziennie bonusy nawet do stu złotych. Case Drop kropka E U. Otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S, przelew. Link w opisie. Polecam.
Jakim cudem Sajo ma tyle widzów na streamie? Wiesz co, bo on się wybija na dramach po prostu. Sajo lubi tworzyć dramy, on się na tym wybija. To jest taki esportowy patos.
Bo to jego znajomy? A, czyli snajper. Stream sniper. No przecież słyszę, jak się podkradasz do mnie. Świrze! Kurwa, to jest nie w porządku, co robisz.
<laughs> Zawsze to chciałem zrobić. <laughs> Uciekam. Stary skowyr mocno śpi. Stary skowyr mocno śpi.
Kurwa, kogut! Z Lecha zagrody miałeś.
A która jest Lecha?
No do... kurwa, Lisia Dolna.
Patrz jak Pago udaje, ma cztery już.
No Pago, ej, ej, Pago, kurde, zapierdziela ode mnie ty, no zobacz, gnoja, no dobra, to jest właśnie, to jest właśnie pongowski cwel, no.
Co?
Co? Nie, przepraszam, przesadziłem, przesadziłem, przesadziłem trochę, przesadziłem. Kurde, miała być zmowa na Leszka i zobacz, zobacz co robi. No zobacz, ten kogut, kurde, pongowski, zobacz.
Can you flash, Pasha?
Yes, bro. Flashing. Oh, he saw.
Pierdol się, Zypex, kurwa. Pierdol się.
Here. Bump. Oh, it's...
Are you clear or?
Yeah, clear.
Yeah, clear.
Koń się sam, czyli jak zapłacę za premium, to koń się sam zwali, tak? Jak Monia mówi, że nie warto, to nie warto. No Kadzio mówi, że warto. Jak odpaliłem cztery K, to od razu wystrzeliło.
Ten co? Ten co? Ale mało miał, szkoda, że mało nie podniósł.
Nice,
nice, nice try.
Everyone rushing yeah. B. Let's rush slow, guys. I will coming from ups. We check it. Very nice. Only beautiful headshots.
Default. Let's just push default.
yeah.
Bench. Bench.
Oh. Mm.
Uh, bench, bench. Okay.
That was not good idea.
Guys, first one need to jump.
Bro, we didn't get to Tetris.
Yeah.
Holy shit.
<laughs> O kurwa.
That was good.
No.
Że jestem umówiony już.
Z kim?
No na pewno nie z tobą.
Jak nie ze mną? Przecież...
No ja już mamy pełny skład.
Ale co ty pierdolisz do mnie teraz?
Słuchaj! Co ty się prujesz do mnie, ty?
Ale teraz... Na... Napisz coś na czacie.
Co?
Napisz na czacie coś u mnie.
Ma... Zaraz będzie ekipa u ciebie pod drzwiami. Chcesz tego?
Przynajmniej. Pozdrawiamy tam Leh T V. Cześć.
<laughs> Nie no, przecież to trwało za długo. Chyba że w pięciu partach, ty.
Byś wyciął płacz Izaka, to by trwało dziesięć minut.
To nieźle.
Ale damage dałem największy i pokazałem, że nie można kurwa zaczynać z Pongowskim. Damage był największy. Kluczy zabrakło trzy klucze, a miałbym tyle co Leszek. Trochę więcej szczęścia. Może gdybym wtedy się teleportował, to byłaby szansa na zwycięstwo. Niestety. Leszek wygrał. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Fanboya na fanpage'u?
Wiecie dlaczego?
U kogo?
U fanboya. Zobacz sobie na, fan, na fanpage'u.
Bo Izak zajął ostatnie miejsce! <laughs> Trzeba świętować! A ja drugie! Izak Kula! <laughs> Najgorszy był. Jeśli wąs jest ostatni, to rozgrywka jest udana i wygrana dla wszystkich uczestników.
Nie. Nie lag, lag! Kurwa! Zlagowało mi! Nie mogłem nic robić. Ja pierdolę, no co jest? Nie mogłem nic zrobić, zlagowało mi grę.
Się zdarza przeklinać, nie? Na streamie nie chcę tego robić, no bo... Co?
Ty jadą.
Czekaj, może spróbuję.
Hmm. Ta, tacy, tacy kumple. Dobra, gramy?
Osu osoby czy nie?
No nie, no normalnie jak nie chcecie osoby.
A, czyli nie ma głosowania, czyli jeden głos Izaka zaczyna się się liczy.
Znaczy,
to ja nie gram, no, cześć.
nie, no Nie.